Droga przez góry w stronę e, Clermont-Ferrand, co jadę. Nie wszyscy tędy jeżdżą. To jest tak jakby skrót e, z Marsylii. To jest droga nie przez Millau, tylko bardziej po zachodniej stronie. Ogólnie szeroka, przejezdna, nie ma problemu. No gorzej by było, jakby padał tutaj śnieg. To są ładne widoki. Warto się tędy przejechać. I ten most jest, tak jak widzieliście tam. Tu mamy światełko. Przejazd drugą nitką, bo widać, ziemia się obsypała. Osunęła się fest, nie? Podmyła wodę i spłynęło wszystko. Powiem wam, taka rada dla turystów czy dla busiarzy, bo to was się dotyczy, nas, bo my jeździmy busami po górach. E, tak jak widzieliście, ta ziemia się obsypała, a różne wielkości kamienie spadały, bo widziałem. Kiedyś w nocy jechałem w Briancon i takie leżały kamole przy ścianie, a ja przy krawędzi jechałem, e, wielkości telewizora wielkiego. Dwa takie, jakby to spadło na ziemię, znaczy na ziemię, na głowę nam, no to miazga by była, nie? Także taka sugestia moja rada, że albo właśnie nie jeździć w górach w deszcz, bo woda podmywa i spadają te kamole, albo ominąć, jeśli jest taka możliwość, lub przeczekać, lub po prostu maksymalnie, jeśli jest to możliwe, macie dobrą widoczność, jechać jak najdalej od ściany, nie? Bo no nie wszędzie są zabezpieczone siatkami te ściany, ni- niestety. No oby nikomu się nic nie stało i tyle, nie?
Uuu, jazda, jazda! <laughs>
Somewhere deep inside, somewhere deep inside me, I find the child I used to be, and I know that it's not too late, never too late.
three A M. You ain't stopping us now. Scooter, are you ready?
Trzeba się powspinać trochę, nie? Tędy wszedłem. Jakaś droga tu kiedyś była.
Mostek. Pewnie Francuzi w czasie wojny, Niemcy tędy przyjeżdżali, nie? To teraz hop na dół, nie? Będzie szybciej, co?